Witam bardzo serdecznie w recenzji filmu Strażnicy Galaktyki Marvela. Ogólne wrażenia. Film bardzo dobry. Wydaje mi się, że jeden z lepszych filmów w M C U, jaki wyszedł do tej pory. Dokładnie to po Endgame'ie. Wydaje mi się, że Endgame ogólnie postawił pewną poprzeczkę, po czym już dużo filmów nie miało tego samego klimatu. Wydaje mi się, że trochę nowi Strażnicy mają lekko inny klimat, jednakże są to Strażnicy. Nie ma jakiejś takiej zmiany drastycznej. No, w sumie ogólnie za bardzo zmian nie ma pod względem utrzymania Strażników w klimacie takim, jakim były dwie poprzednie części. Ogólnie jest dużo akcji, dużo śmiesznych momentów, takich w klimacie Strażników Galaktyki właśnie, szczególnie Drax e, dowala humorem. E, I też Drax w duo z Mantis, to to jest takie idealne duo, oni razem świetnie e, radzą sobie, żeby rozśmieszyć widza. Były też różne momenty napięcia, takiej niepewności. Ja przez film myślałem, że chyba tak było, że najpierw myślałem, że to Rocket umrze, później myślałem, że Drax umrze, później chyba znów myślałem, że Rocket, nie pamiętam dokładnie kolejności, jak to było, a na końcu myślałem, że Peter Quill umrze. No na szczęście nikt nie umarł, co jest świetnym rozwiązaniem. W ogóle rozwiązanie takie, że osobiście zachowałbym tych najchętniej jako fan. Chciałbym, żeby kontynuowali tych wszystkie, te wszystkie postacie, ale wiadomo, nie wszystko będzie no, trwać cały czas, jeżeli chodzi o filmy. Ale jednakże wzięcie czegoś takiego, zrobienie, że nie uśmiercamy, tylko odsuwamy ich na bok, że oni tam się rozdzielają, kończą swoje jakieś przygody i zaczynają własne, osobne, jest spoko, bo nie jest uśmiercenie, ale oni tam gdzieś sobie żyją, może wrócą, nie wiadomo, ale, ale, ale są. Ale też wracając, są takie różne i tak a propos różnych śmierci, które akurat się nie wydarzyły, ale są właśnie wzruszające takie trochę momenty, szczególnie kiedy Rocket się budzi, kiedy Peter wraca do swojego dziadka. Fajne są też takie przyjazne momenty, jak na przykład Drax jest pokazany, nie, że nie jest niszczycielem, tylko jest, ma pełni rolę trochę takiego taty, bo jak wiadomo miał kiedyś córeczkę, którą stracił.
I, i, i jednak ma ten cały czas instynkt. I um, gdy, gdy spotyka się z dziećmi małymi, no to to jednak umie się zachować. Mimo że na początku, w trakcie filmu jeszcze podejście do nie, jednego dziecka, na przykład jak rzucił piłką w nie, no to to nie było takie ciekawe, ale później jak już tam z takimi dziećmi różnymi na statku High Evolutionary'a był, to rzeczywiście miał, miał, ten, miał ten instynkt ojcowski. Postacie. Star, Star-Lord. No, to jest Star-Lord. Spoko jest to w nim, że mm, zależy mu na e, przyjaciołach, mm, e, szczególnie tam właśnie na Rockecie, jak e, leży nieprzytomny e, i, i umie się wyrwać z dołka właśnie akurat w idealnym momencie, mimo tego, że jak wiadomo przeżywa mm, stracenie Gamory, co jest trochę takie dziwne, e, jednakże, bo jak mm, przed trzecią częścią dzieje się Holiday Special, przy właśnie Holiday Special nie ma się takiego poczucia, żeby on tak bardzo rozpaczał. Jakby jest chyba trochę przybity, smutny, ale nie jest tak, że się upija, jak to jest w trzeciej części, ale jednak się szybko ogarnął później. Postać Draxa, jak już mówiłem, właśnie jest, ma ten instynkt ojcowski i trochę już też się taki może zmienił. Na przykład podoba mi się scena tańca, kiedy w ogóle scena końcowa tańca jest świetna, kiedy już jest pokazane, gdzie Gamora wraca do siebie, gdzie Peter wraca na ziemię, Mantis od, od, odchodzi trochę poznać samą siebie i tam opiekuje się tymi stworami. To, to, to ta scena tańca, kiedy jeszcze właśnie Drax najpierw jest taki, nie tańczy się, nie rusza, to a później wszyscy się już cieszą, on też zaczyna tam rękami machać. To, to Drax rzeczywiście jest też fajnie pokazany pod względem tym, że odbierałem go za takiego trochę idiotę. Nawet mówię o tym później, Mantis mu kasuje pamięć, żeby nie pamiętał, że myślą o nim jako idiocie, a później jest właśnie trochę pokazane to, że jednak nie jest tym idiotą, tylko jest yy, troskliwy. Postać Mantis. Yy, przy drugiej części nie była taka bardzo mm, fajna jak teraz, w sensie mam na myśli to, że nie wiem, może nie była taka ciekawa, mm, za bardzo ciekawą postacią, nudniejsza się wydawała yy, i ten film o wiele lepiej ją ukazuje. Tak samo Holiday Special o wiele lepiej ją już pokazuje. W sumie no już spędziła więcej czasu ze strażnikami. Yy.
Nebula. Nebulę o wiele bardziej lubię. Jak kiedyś była taka sztywna, ponura, niemiła i tak dalej, to teraz jest widać, że współczująca, traktuje nawet tam, mówi, że do Gamory, że Peter też jest jej rodziną. I się też jakby troszczy o Petera, na przykład przenosi go do łóżka. I, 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 i Nebula staje się o wiele fajniejsza, też fajna scena, kiedy ona płacze. Już, znaczy widać, że jakby już coś tam zaczyna przeżywać, jak, się, jak słyszy głos Rocketa, że on żyje. To jest fajne. Postać Groota. Hmm. O Groocie co można by powiedzieć? Groot, Groot się wiele nie zmienił. Groot to Groot. Nie zmienił, mam na myśli też szczególnie od Holiday Special, bo jednak w, w Infinity War Endgame to był jednak taki mm, dzieciak, dzie, dzieciakowaty Groot, taki nastoletni dokładnie. No to tu trochę jednak patrząc pomiędzy drugą Infinity War Endgame'em a, a trzecią częścią, to jednak Groot jest w sumie trochę poważniejszy. Wyrósł, ale to już było w Holiday Special, ale przy Groocie aż tak wielkiej różnicy jakiegoś nie odczuwam takiego jakiejś super zmiany, tylko że po prostu do, dorósł może. Jedyne, co jest takie fajne, to mm, że on później na koniec mówi e, I love you guys. Mm, I z tego, co słyszałem, to to nie jest tak, że on powiedział po angielsku albo po prostu po ludzku powiedział, że ich kocha, tylko on powiedział normalnie I am Groot, tylko rzekomo um, jak to słyszałem, że reżyser e, chyba pokazuje to, że oni już tak go długo znają, mm, że wiedzą, co on po prostu mówi. Mm, tak na koniec można po prostu e, chcieli też to pokazać. Postać Gamory. E, Gamora. Mm, no to ma trochę takiej też przemianę w trakcie filmu. Jest ten proces pokazany, kiedy ona też jest taka już sztywna, bardziej jej bliżej do Nebuli, dawnej Nebuli z czasów pierwszej, drugiej części. Taka bardziej druga część Nebuli, z drugiej części Nebula ta Gamora w tym filmie. Jednakże jest trochę w niej przemiana, kiedy staje sama na statku i tam broni przed takim jakimś stworem, broni Rocketa, ogląda zdjęcia i ogólnie rzeczy z plecaka Quilla.
I najpierw nie chce kompletnie słyszeć o tym, że mm, się denerwuje, jak słyszy o, o tym, że była kiedyś w związku, w sensie jej wersja była w związku z, mm, chodziła z Quillem. Ona go prawie nie zna. Mm, to ją to denerwowało. A jednakże na koniec filmu, kiedy już razem przeżyli tą przygodę, to widać mm, bardzo, że coś może zaiskrzyło, bo po pierwsze jest taka scena, kiedy po, przy jakimś wybuchu statku tam mm, leżą trochę tak na sobie i jest taka scena, że aż by prawie chcieli się pocałować, trochę mam wrażenie. A później już jak się żegnają, to Gamora wręcz mówi do mm, Star-Lorda, że, że mm, coś w stylu, że musiało im być ze sobą fajnie. I, i, i wydaje mi się, że mm, mimo tego, że rzekomo to jest ostatni y, film o Strażnikach, to wydaje mi się, że y, może mają jakąś niespodziankę, może kontynu- kontynuują, tak jak wiadomo, jak było z No Way Home, gdzie nie miał być Andrew Garfielda i Tobiego Maguire'a, to może jednakże zaskoczą nas czymś, bo wydaje mi się, że jednak wątek pomiędzy Star-Lordem a Gamorą y, będzie jeszcze. Bo przecież Star-Lord, jak to jest w scenie po napisach, wróci. Coś słyszałem, że może będzie na ziemi, po prostu pokazywane jego losy, jak wrócił. Ale może się spotka też w tym serialu bądź w filmie z Gamorą. Zobaczymy, jak to będzie. I Rocket. Rocket trochę dziwne to było, że on prawie na samym początku dosłownie zostaje tam zraniony i prawie przez cały film go nie ma, ma tylko takie wspomnienia, które trochę są mm, spoko, trochę niespoko, w sensie trochę czasem useless, bo myślałem, że ta wydra będzie później w jakiś sposób, że ona nie, nie spodziewałem się, że ona zginie kompletnie, też zwierzaki zginą i spodziewałem się, że ta wydra dokładnie jeszcze po trailerach, że ona później będzie gdzieś w trakcie filmu się pojawi. A tu zdziwienie. Bo trochę jednak te postacie były takie tylko wspomnieniami. A, a Rocket właśnie przez dużą część filmu był, był w śpiączce. Nieprzytomny, nie w śpiączce. Nieprzytomny był. Ale jednakże później się już pojawia, walczy. Jest właśnie podoba fajna scena, w której jest pokazane, że jednak jest Shopem i w końcu nazywa się sam Shopem i mówi, że jest Rocket Raccoon.
Może nie wiem, to jest może symbol trochę akceptacji jednak, kim jest, tej drogi jego. I ogólnie jak ratuje te zwierzęta jest bardzo fajne, szczególnie jak te małe szopy. Patrzy na nie, jak taki trochę właśnie rodzic na dzieci, tak bierze je ze sobą na siebie i ratuje. I, i trochę liczę na to, że on później będzie kontakt mieć z tymi szopami. Fajnie było, jakby był, później miał taką gromadkę małych szopów na Knowhere w jakiejś kolejnej produkcji, o ile będzie jeszcze. Mm. Więc Rocket fajnie został przedstawiony i w ogóle ciekawe, że film, można powiedzieć, że trochę jest bardziej, jest o tym, o strażnikach jako głównych bohaterach, ale trochę jest jednak większy ten aspekt nałożony na Rocketa stricte. Trochę o nowych postaciach, jak Adam Warlock. Adam Warlock trochę dziwnie został przedstawiony, bo jest trochę taki... Mam wrażenie, że dostał za mało czasu ekranowego, ale jako, uważam, jako nowa postać wydaje mi się, że się przyjmie, bo wydaje się spoko być. Jednakże wydaje mi się właśnie, że dostał za mało czasu ekranowego i jego postać została takie trochę dziwnie przedstawiona właśnie, że po drugiej części się spodziewało, jakby to on miał być jakimś, może nie to, że złoczyńcą, ale jakąś pełnić większą rolę, bo został zapowiedziany w drugiej części Strażników. I właśnie ciekawe, że on tak został właśnie późno prowadzony. Przecież tyle się działo. Czemu tak późno? Przecież tyle lat minęło od drugiej części, bo jak wiadomo, druga część nie dzieje się chwilę przed Infinity War, tylko chwilę po mm, pierwszej części Strażników w timeline'ie. W timeline'ie. Mm, więc dlaczego tak Adam Warlock późno zareagował? Mówił, że musiał być szkolony, w końcu jest młody. Ale też zostało to tak dziwnie trochę przedstawione. Mam wrażenie, że nieodpowiednie może. Trochę zaskoczeniem jest to, że w ogóle Suwerenni powstali przez High, High Evolutionara. I Adam Warlock ogólnie też fajnie pokazane zostało to, że on tam mimo tego, że dziwnie zareagował, bo po śmierci swojej matki nadal chciał atakować strażników, chociaż to była wina um, High Evolutionara, um, to później dostał drugą szansę i został też uratowany przez strażników i fajnie później pokazuje to, bo właśnie danie tej drugiej szansy yy, yy, Adamowi yy, później pozwala na to, że ratuje Petera yy, w przestrzeni kosmicznej, co w ogóle efektycznie, wizualnie Mm. No, nie podobało mi się to, że Petera napu- zrobili tak, że napuchnęła mu, mu głowa, bo halo, jakby pierwsza część Gamora mm, w kosmosie, tylko porasta tam e, pokrywa jej twarz e, lodem. E, więc Peter daje jej hełm i mu zaczyna pokrywać lodem e, twarz. Mm, nic nie napuchło. Druga część Strażników e, mm, Yondu, mm, któremu też twarz pokryła lód i nie ma żadnej opuchlizny. Infinity War i Ebony Maw, który wypada w kosmos i też mu twarz nie napuchła, więc nie rozumiem tego zabiegu, bo na pewno nie był on estetyczny, bo to nie wyglądało w ogóle estetycznie. Tak jak parę innych scen nie było estetycznych w tym filmie, co mi się nie podobało. Ale jednak właśnie, wracając, Adam Warlock ratuje, co jest w, w tym pokazane właśnie, jest to pokazane spoko. A idąc do antagonisty, czyli High Evolutionary, nie wiem w sumie trochę co o nim myśleć, bo trochę nie jest jakimś wybitnym nie jest wybitnym antagonistą. Ma trochę ciekawy cel, ale jednak głupi, bo, bo nie wychodzą mu te udoskonalenia, bo moim zdaniem osobiście nie ma co tak za bardzo udoskonalać. I próbuje tak trochę sztucznie stworzyć coś idealnego, co, co tak naprawdę nie jest sensowne trochę, można by powiedzieć. Właśnie choćby fakt um, pół ludzi, pół, pół, pół zwierząt. Um, Nie, nie wygląda to dobrze. A druga rzecz, ludzie, którzy są, można powiedzieć, zbyt idealni, no to jednak yy, trochę to jest nudne. Nie ma tego jakby rozwijania się. Gdyby człowiek każdy był taki sam, no to właśnie mm, nie byłoby tej różnorodności charakterów, yy, wymyślania. Właśnie było pokazane to, że, że mu się to nie podobało, yy, bo nie było tej takiej jakby twórczości u, u, u tych idealnych ludzi. Trochę brakuje mi jednak w antagoniście, a dokładnie nie w antagoniście, tylko trochę w filmie, większego zagrożenia, bo to, że on sobie stworzy idealną ziemię i z, z idealnymi mieszkańcami, to jedno, a jeżeli on by chciał zastąpić na przykład y, społeczeństwo całe na świecie, y, idealnymi ludźmi, albo bardziej nie zastąpić, tylko trochę, żeby stanowili oni większość, żeby tak ich naprodukować, można powiedzieć, żeby, żeby trochę zalali świat, no to trochę inna sprawa, to wtedy już jest bardziej większy kryzys, co, co pozwala, że pokazać w tym filmie mm, większe zagrożenia. A mi trochę tego, tej, tego zagrożenia brakowało. Więc fajne było to, że um, jednak to nie jest tylko cel prywatny, że to nie kończy się, że ratują Rocketa, tylko później się kończy na pokonaniu High Evolutionary'a, na uratowaniu zwierząt wszystkich, uratowaniu wszystkich dzieci, w walce z tym, w tym statku, z tym statkiem, kiedy Knowhere przybywa, że to trochę nadal jednak tej troszeczkę większej większości w tej, tej, w tej, spra- tej sprawie, że jednak jest ona ważniejsza, bo, bo uratowali bardzo dużo ludzi i, i zwierząt. Jeszcze tak na szybko o trochę postaciach drugoplanowych, to Kraglin. Kraglin, spoko, że nie była aż takiego mała rolka jak w wcześniejszych filmach, że trochę było go więcej. I, i świetna scena w, z, z Yondu, kiedy widzi Yondu i wtedy zaczyna umieć już posługiwać się tą strzałą. Mm, więc tak po, chwili, po chwili krótkiej o Kraglinie. I Kosmo. Lubię Kosmo, fajna jako, nowy post- jako nowa postać. Też spoko jest taka relacja pomiędzy Kraglinem a Kosmo, że ona tam zawsze, że ona chce być y, przez niego traktowana jako dobry pies, bo on tam powiedział, że zły pies. I później mówi już o nim na koniec filmu, że o niej, że jest dobrym psem. Ogólnie Kosmo jest fajną postacią. A teraz trochę tak o e, estetycznych rzeczach. No to e, najpierw miałem większy problem patrząc na trailer na kostiumy strażników, że takie wdzianka mają trochę jak w Endgame mieli wdzianka do podróży w czasie. E, to tutaj jednak mi aż tak to nie przeszkadzało. Chyba za bardzo w ogóle mi nie przeszkadzało. Jednak stwierdzam, że nawet to spoko wygląda, te ich stroje jednolite. I spoko też było to, że nie było to przez cały film, tylko jednak mieli ten swój styl, każdy miał swój styl. Um, trochę szkoda, że Star-Lord nie miał hełmu i hełm by mu dużo dał wtedy w kosmosie. Um, nie rozumiem, co się stało z jego hełmem. Um, gdzie się podział. Um, Planeta, ta baza High Evolutionara, dokładnie ta pierwsza baza, która tam y, jest y, wykonana z takiej jakby skóry ludzkiej, y, z jakichś takich organów, nie wiem, nie było to przyjemne. Tak samo właśnie, jak już wspominałem, niektóre estetyczne rzeczy były właśnie niefajne, typu jak Adam Warlock tam pali jednego gościa i zostają z jego takie kości, to też takie zostało ukazane to w nieprzyjemny sposób. Albo walka w korytarzu, gdzie tam też się mocniej tłuką. Mm. Szczególnie te potwory to tak wyglądają też nie za ciekawie. Ogólnie zabijanie ich też w tym korytarzu takim, co wszyscy idą tam razem, nie wygląda tak za fajnie. Przynajmniej taka jest moja opinia i to daje mi takie, że z kategorią wiekową się trochę zastanawiałem. Tak samo użycie właśnie F-bomby, F-worda, jak to kto woli nazywać. To, to takich rzeczy za bardzo nie było kiedyś w Marvelu i było dobrze z tym. I stwierdzam, że nie wiem, P G trzynaście. Trudno ocenić moim zdaniem kategorię wiekową, bo jednak P G trzynaście, a filmy już, które są piętnaście plus, to jednak jest taka różnica i dla mnie jest zawsze trochę ukazane dziwnie niektóre mm, kategorie wiekowe. Nie jest to coś pokroju, wiadomo, do, y, jakiś Logana, y, Wolverine y, z brutalnością, no nie. Ale nie jest to też brutalność y, typu Doctor Strange. Mm. Ale nie jest to taka lekka brutalność typu pierwsza część Ironmana. Mm. Więc wydaje mi się, że jakby na przykład taki film e, już trafi na, jak taki film trafi już na Disney Plusa, to stwierdzam, że powinien dostać kategorię czternaście plus, a nie dwanaście plus, tak jak dostał na przykład Doctor Strange. Chociaż uważam, że Doctor Strange powinien jeszcze wyższą dostać, ale to jest moja subiektywna opinia. Bo dla widzów mojego wieku, w moim wieku to nie ma zbytnio problemu, ale dla takich młodszych widzów dwanaście plus to trudno mi jest ocenić to, jakby one to zareagowały. Wiadomo, każdego dziecka, każdego człowieka wrażliwość jest inna. Może to są tylko moje spostrzeżenia, ale to trzeba samemu rozeznać, przesądzić, czy, czy to jest film dla danej kategorii.
A wracając do estetyki, to tak samo mm, i, i wyglądu takiej jakby efektów specjalnych. Efekty specjalne kozackie, fajne, to, ale na przykład Antyziemia to nie. Antyziemia nie podobała mi się i właśnie to, że to był w takim klimacie ziemskim zrobione, no bo to Strażnicy Galaktyki się w kosmosie dzieją, a nie na Ziemi, więc klimat Ziemi mi się nie podobał, Antyziemi dokładnie. Muzyka. Muzyka fajna, szczególnie najbardziej y, chyba mm, fajna była muzyka, która była ze Strażników z pierwszej części, trochę taka zremiksowana, kiedy lecą statkiem i tam już się strzelają. Um, I brakowało mi trochę więcej tej muzyki takiej tego typu um, z tych pierwszej z tej, z tej pierwszej części Strażników. Nie wyłapałem też jakichś takich kozackich y, kawałków, jak w pierwszej części i drugiej części. Jednakże końcowe piosenki, czyli mm, piosenka na finał, y, muzyka puszczona na finał y, i mm, muzyka w scenie po napisach. Y, kawałek, który już Rocket puszcza tam y, w scenie po napisach, to jest mm, oczywiście nawiązanie do pierwszej części Strażników, kiedy Quill jest na Moragu i idzie po kamień nieskończoności. I zaczynamy od jednej muzyki i kończymy na tej samej. To też jest fajnie zrobione, że zaczynaliśmy od tego samego kawałka i właśnie kończymy na tym samym. Ale mm, muzyka w porządku, jednak nie wyłapałem tak bardzo tej muzyki ikonicznej może jak w pierwszych dwóch częściach, bo jednak w pierwszych dwóch częściach to były głównie muzyki chyba z lat osiemdziesiątych. Teraz mamy trochę bardziej nowsze, bo wiadomo, Peter dostał od Yondu jakieś tam urządzenie, nie wiem, czy M P trzy, czy tam czy, czy, czy jakieś inne urządzenie z nowszymi kawałkami. Więc tak z punktu estetycznego. Więc podsumowując, dużo akcji, momenty napięcia, pewnie dla niektórych będą momenty wzruszenia, fajnie zrobione efekty specjalne, ogólnie fajny film, dużo śmiechu, szczególnie właśnie duo Mantis, Drax, też Peter. Scena na przykład właśnie z, z orzeszkami, scena, w którym przebierałem się za techników w pierwszej bazie High Evolutionara. To wszystko jest właśnie fajnie zrobione, naprawdę fajny, fajny film. Jeden z lepszych filmów właśnie z M C U.
Jeszcze z czasem, już po kilku dniach po premierze, jak się więcej trochę o tym myśli, to film jeszcze bardziej mi się już wydaje lepszy niż myślałem. Więc oby więcej tego typu filmów w M C U, żeby taki poziom był dalej utrzymany najlepiej. Miejmy nadzieję, że tak będzie w kolejnych filmach. Ale jeżeli ktoś jeszcze nie obejrzał filmu i oglądał wszystkie pozostałe filmy i lubi Marvela, lubi dobrą zabawę, to zachęcam do obejrzenia. I to właśnie była recenzja Strażników Galaktyki. Dzięki. Cześć.